Vocal Studio, all-in-one vocal mixing plugin. Hundreds of vocal mixing colors just two clicks away. To znaczy co, jeden klik to jest, że wrzucam go na ścieżkę wokalu, a drugi klik to jest wybieram preset, tak? Dla kogo taki plugin jest robiony? Czy istnieje jakaś grupa ludzi, mikserów, producentów, nie wiem, artystów, którzy sami sobie coś nagrywają, którzy po prostu nie chcą się rozwijać muzycznie, nie chcą mieć świadomości, jak działa kompresor, i nie chcą go potem tak ustawić, żeby byli zadowoleni z tych ustawień, którym po prostu nie zależy na tym, jak brzmi ich muzyka? <laughs> Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Robię ten film, żebyś niepotrzebnie nie wydał 89 euro, bo tyle teraz ten plugin kosztuje, to jest intro price, albo żebyś nie wydał niepotrzebnie 199 euro, jeżeli już ta cena będzie obowiązywać w momencie, kiedy ten film obejrzysz. Chyba że właśnie kupiłeś ten plugin, no to nie oglądaj dalej, bo nie mam dużo dobrego do powiedzenia na temat tego pluginu. Pulsar to jest mega firma. Mam 6 ich pluginów, od kompresora 1178, który jest mega fajną emulacją tego właśnie takiego innego brata <laughs> 1176. Mam MU, czyli Vari-Mu, emulację kompresora lampowego. Super to jest ta emulacja. Mam Massive, to jest znowu świetna emulacja Manleya Massive Passive. Echorec 8200. No i teraz oni wypuszczają Vocal Studio. Po co? Ale dobra. Co to jest za plugin? To niby ma być taki one-stop shop, więc pokażę wam, z czym mamy do czynienia, jakie są parametry, moduły w tym pluginie. Powiem wam, dlaczego, co mi przeszkadza. Pokażę wam, co jest moim zdaniem słabe, ale jest jedna rzecz, która być może sprawi, że kiedyś, jak będę miał za dużo pieniędzy, o 89 euro, to go kupię. Zobaczymy. Ale najpierw, więc tak, mamy od lewej strony tutaj na górze pierwszy moduł, czyli Sensitivity. Generalnie musisz mieć odpowiednio głośny wokal, żeby algorytmy, które są tutaj wbudowane, odpowiednio potraktowały ten twój wokal. Więc jak grasz swoją ścieżkę wokalu, no to tutaj to zielone światełko w tym takim półksiężycu, czy 3/4 księżyca będzie pokazywało, czy jesteś w odpowiednim miejscu, jeżeli chodzi o głośność. Potem mamy drive i mamy trzy rodzaje nasycania przesteru: solid state, tube i germanium. No i jeden guzik, jedno pokrętło, jak dużo tego przesteru chcesz. Potem mamy moduł kompresja, ale znowu to jest moduł kompresora, no ale nie mamy tak możliwości ustawienia czasu ataku, czasu release'u. Generalnie ile chcesz tej kompresji, no i trzy algorytmy. Natural, Modern, Gritty. Tak samo mamy z de-esserem. Jest de-esser, jest bramka, no ale w de-esserze na przykład nie możemy sobie ustawić, które pasmo, które częstotliwości mają być tymi, na które ten de-esser będzie szczególnie wrażliwy, no i będzie de-essował. I don't know. Dziwne to. Potem mamy moduł EQ, no i tutaj jest typowy parametryczny ekwalizator. Bardzo fajnie się nim pracuje. To jest takie coś jak Pro Q4, Pro Q3. Wszystko fajnie. Mamy też jeden parametr, który się nazywa Focus i on dodaje czegoś ciekawego albo w najwyższych częstotliwościach, czyli R powyżej 10 tysięcy, albo presence, czyli koło 5000 Hz, albo edge, czyli między 2 a 5, prawda? No i też to jest ciekawe, bo to jest dynamiczne, co za chwilę wam zaprezentuję, więc to jest na pewno funkcja tej całej zabawki, która troszeczkę tą zabawkę jakby odróżnia od innych tego typu narzędzi. No i na dole mamy jeszcze dwa moduły Special Effects, no i po prawej stronie Delay i Reverb. No i tu jest mój pierwszy problem, że jeżeli naprawdę na poważnie chcemy miksować, na poważnie chcemy bawić się w produkcję, no to my chcemy mieć jak największą możliwość wpływania na nie tylko sound właściwy, czyli wokal, ale potem na pogłos, do którego ten wokal wysyłamy. Ten pogłos też chcemy wyekwalizować, chcemy na przykład nałożyć na niego kompresję, saturację i różne inne efekty, nie wiem, poszerzacze. Chcemy robić różne rzeczy. Natomiast jak mamy to wbudowane wszystko w jednej wtyczce, którą potem zakładamy jako insert na nasz track, no to nam to ogranicza nasze możliwości. Teraz pomyślałem, że oczywiście można po prostu przesunąć pokrętło reverb na 100% i być może w tym momencie można ten plugin mieć założony na wysyłce. Czy to tak zadziała, nie wiem, możemy to sprawdzić później. Ok. Tutaj oczywiście jest jakieś EQ w tym reverbie, tak samo w delayu, ale to jest bardziej high pass, low pass, czyli mogę powiedzieć, że od 188 poniżej nic już ma się nie dziać i tak samo na górze mogę to obciąć do kilo 78 na przykład, nie? No ale to jest bardzo, bardzo ograniczona możliwość wpływania na sound reverbu, czy na sound delaya. No nie wiem, dla mnie to jest narzędzie, które raczej nie zwiększa moich możliwości, nie daje mi więcej elastyczności, tylko gdzieś tam zawęża możliwości. Po pierwsze, wkładając tu delay, reverb i te efekty, no i też sprawiając, że ja muszę polegać na jakichś algorytmach, które ktoś wymyślił, no i jak one się mają do tego, co ja mam w muzyce, co ja nagrałem, jak ja chcę, żeby brzmiał wokal. No ale dobrze, tyle gadania. Teraz posłuchajmy kawałka wokalu, który już ma jakiś processing mój. To nie jest jeszcze jakiś zmiksowany utwór, ale już coś zrobiłem, żeby ten wokal fajnie brzmiał.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś temat. Teraz prawdę znam już lepiej.
Ok. Nieprzekompresowany, nieprzeekwalizowany, jest i ciepło, ale jest też jakaś jasność w tym wokalu, tak mi się wydaje. W tej piosence chciałbym, żeby wokal brzmiał naturalnie. No dobra, to był mój processing. Teraz processing wtyczki PULSAR Vocal Studio. To jest jakiś preset. Klikałem po presetach, żeby zobaczyć w ogóle z czym to jeść. W ogóle to nie ma presetu pod tytułem default, w sensie, że nie ma nic już przygotowanego, czyli mamy na przykład płaską linię EQ. Co nie otworzymy, to tam już coś jest załadowane po prostu. No ale okej, posłuchajmy, co tu gra. Czy szukasz producenta, który pomoże ci stworzyć twoją pierwszą piosenkę? Tak od podstaw. Od songwritingu przez produkcję muzyki aż do miksu i masteringu? Od 25 lat współpracuję z polskimi artystami takimi jak Lanberry, Kasia Cerekwicka, Łukasz Zagrobelny i wieloma innymi. Piosenki, które razem stworzyliśmy, zostały odsłuchane ponad 100 milionów razy. Czas na twoją muzykę. A może sam komponujesz, produkujesz, miksujesz, próbujesz masterować, ale czujesz, że potrzebujesz coachingu. Jeżeli tak jest, wejdź na stronę Rób Muzę jak Pro i zarezerwuj konsultację ze mną albo online, albo u mnie w studio. Do zobaczenia.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś.
Ok, teraz będę się przełączał. Uwaga.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć.
Wow.
Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś temat. Teraz prawdę znam już lepiej. 12. Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś temat.
Już lepiej. Już ten Vocal Studio brzmi bliżej tego, co ja zrobiłem. No ale jeżeli to jest tak, że ja muszę polegać na algorytmach w tym pluginie, no to to jest niebezpieczne, bo jeżeli na przykład nie wyrobiłem sobie jeszcze smaku, nie wyrobiłem doświadczenia, no to kliknę jakiś preset po prostu pod tytułem Pop, Close and Cozy. Zróbmy to, posłuchajmy.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych.
Co tu się dzieje w ogóle, no? Jakiś włączony special effects thick octave. Czyli, że on mi dodał oktawę do tego wokalu w dole, to po pierwsze. Po drugie, przekompresowany po prostu 10 razy. W ogóle gate jakiś założony, po co mi bramka akurat na tym wokalu, który był nagrany w studio w właściwych warunkach. Posłuchajmy tego jeszcze raz. Mój?
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem.
No to będzie problem po prostu, bo będziesz klikał po presetach. Nie, nie, Close and Cozy nie za bardzo. Dobra, to spróbujemy może Crystal Hall. No to było to, co ja przed chwilą robiłem. Tutaj mamy od razu już wide stereo włączone, czyli na ścieżce będzie od razu wrażenie poszerzenia tego wokalu. No i delikatny reverb, ok.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś temat.
Mój?
Teraz prawdę znam już lepiej.
Ok. Ten fokus jest ciekawy. Jak go dodamy trochę więcej, to zobaczcie, jak on dynamicznie tutaj będzie działał z tym wokalem. W ogóle, nie, ale ten preset to w ogóle tutaj ciepła nie mam w dole. Jak można mi tak tutaj zabrać mojemu wokalowi całe ciepło? Bez sensu.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś.
Tu jest taka ciekawostka. Nie wiem, czy to też wychwyciłeś, ale mam wrażenie, że ten fokus dynamicznie reaguje na sustained notes, czyli na te nuty, na te fragmenty audio, które nie są transjentami, czyli na przykład on rozjaśnia, dodaje powietrza na tych właśnie nutach poza ć, t, cz i tak dalej. Albo po prostu coś źle oceniam.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć.
A teraz bez?
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych.
Mam wrażenie, że on troszeczkę jednak rozjaśnia też te ci, szy, cy, ty i tak dalej, ale chyba jego zadaniem jest właśnie podbijać te dłuższe fragmenty, długo brzmiące, wybrzmienie nut. O, tak jest po polsku.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie,
Ale też nie wiem, po co bramka tutaj. No i dużo jest tej kompresji.
tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za...
Dużo bardziej pełny ten wokal wcześniejszy, a ten jest jakiś taki przeprocesowany, więc te ruchy, które zaproponowane są w tym presecie, no sorry, nie bardzo.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś.
Lepiej, zobaczmy, jak to będzie wyglądało z Modern Compression.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś temat. Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś.
Bez sensu. Wszyscy mamy przecież R-Comp Wavesa albo R-Vox Wavesa. Ten efekt bardzo dużej kompresji super łatwo jest uzyskać tym, co już mamy. Masz 20, jestem przekonany, 20, przepraszam, 50, a może nie, masz 50 kompresorów w swoim komputerze, błagam, po co kolejny, w którym nie możesz ustawić czasu ataku, release, nie wiem, po prostu bez sensu, to zupełnie jest dla mnie. Posłuchajmy teraz tak, jeszcze raz wrzucę ten algorytm, ok, Crystal Hall. Wyłączymy Special Effects.
12, ja wciąż tu jestem.
Teraz posłuchaj, co się dzieje, kiedy ona śpiewa 12, a ja wciąż tu jestem.
12, ja wciąż tu jestem.
Słyszysz, co on robi z wokalem? Ta kompresja w ogóle jest tak niestabilna. 12, i w ogóle jakieś takie są ruchy.
12, ja wciąż tu jestem.
Może dajmy trochę mniej kompresji.
12, ja wciąż tu jestem.
A jak było wcześniej?
12, ja wciąż tu jestem.
O wiele bardziej łagodnie, o wiele bardziej zrównoważony jest przebieg nut.
12, ja wciąż tu jestem. 12, ja wciąż tu jestem.
No i to przekompresowanie, taki push-pull się robi. Źle to brzmi. Ale uwaga. Kolejny problem z tym pluginem mamy tutaj, a mianowicie ten cały moduł Drive, Solid State Tube Germanium. No, posłuchajmy, jak to brzmi. Posłuchajmy.
Tak chciałam wierzyć, próbować, o.
Ok, pierwsza fraza, ok? Troszkę zmniejszę tutaj reverb.
Tak chciałam wierzyć, próbować.
Dobra, przegnijmy teraz. Przegnijmy z tym nasyceniem.
Tak chciałam wierzyć, tak chciałam wierzyć, próbować. Tak chciałam wierzyć, próbować.
Ok, dobra. Słuchamy teraz, jaka jest jakość tego nasycenia.
Tak chciałam wierzyć, próbować. Tak chciałam wierzyć, próbować. Tak chciałam wierzyć, próbować, o. Tak chciałam wierzyć, próbować. Tak chciałam wierzyć, próbować, o. Tak chciałam wierzyć, próbować.
Może mikronowa różnica jest między Solid State a Tube. Może mikronowa, naprawdę tak subtelna. Może minimalnie cieplejszy jest ten algorytm przesteru typu Tube. Ale generalnie te trzy algorytmy brzmią po prostu ultra podobnie. Po co nam takie narzędzie, w którym po prostu ktoś nam napisał Solid State, Tube, Germanium i ty na przykład lubisz Tube, no to zawsze będziesz wciskał Tube, a to po prostu prawie się nie różni. Jestem bardzo tym zdziwiony. Dobra, jeszcze raz, uwaga, Solid State.
Tak chciałam wierzyć, próbować. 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 Tak chciałam wierzyć, próbować.
Nie no, wygłupiamy się, naprawdę. Także duży minus za to. Dla mnie to jest bez sensu. Dla mnie to jest bez sensu. Natomiast ta jedna rzecz, która bardzo mi się w tym narzędziu podoba, to w Special Effects mamy coś takiego. O, oczywiście wide stereo, no to fajnie, jak wokal poszerzymy, możemy też wybrać tutaj zakres tego poszerzenia, że to poszerzenie na przykład będzie między 150 Hz a na przykład kilo, 1, 1,5 kHz, 1,5 kHz. No i fajnie, że ten wokal dostanie takiej grubości tutaj w środku na przykład, a to powietrze znowu to będzie takie fajne mono i tak będzie trzymał tą jasność. No okej, super, fajnie. Ale to standardowa sytuacja. Mamy też thick octave, no i właśnie, no to już byliśmy, słyszeliśmy to. Posłuchajmy jeszcze raz, jak ten thick octave się zachowa.
Tak chciałam wierzyć, próbować, o.
Odnaleźć ślady dawnych uczuć.
Strasznie, strasznie dziwnie to brzmi, nienaturalnie. No i znowu, nie mam możliwości wpłynięcia na formant tej dodanej oktawy. No bo jak masz na przykład Little Alter Boy, czy na przykład w Autotune, czy w Melodyne, możesz szukać formantem czegoś, co będzie jednak brzmiało bardziej naturalnie. No i sobie dodasz tą oktawę i to będzie wyglądało w miarę. Tutaj tego nie ma, no więc halo. Dobra, szukamy czegoś innego. Wide octave.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych.
Może w jakimś stylu muzycznym, jakimś nowoczesnym EDM-ie, może w jakimś remiksie, może to się sprawdzić. To już ty ocenisz. Ja takich rzeczy nie robię, więc ten algorytm mnie nie przekonuje. Natomiast tutaj dochodzimy do tego jednego elementu, który mi się bardzo podoba. Soft breath, czyli delikatny oddech. Posłuchaj, jak to brzmi na tym wokalu. Uwaga.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Tak chciałam wierzyć, próbować. Tak chciałam wierzyć, próbować
Teraz tak, jak masz wokal, który nie ma charakteru, na przykład wokalista czy wokalistka nic ciekawego nie ma w głosie. Zdarzało mi się nagrywać takie historie i nic z tym nie możemy zrobić. To znaczy możemy troszeczkę nasycać, możemy dodać przesteru, ale miałem też takie sytuacje, że nie pomagało to. No i chciałbyś, żeby tam się pojawiło jakieś coś ciekawego, jakiś charakter w tym głosie. Ja sobie myślę, że czasami można by użyć właśnie tego parametru soft breath. Czysty wokal.
Tak chciałam wierzyć, próbować odnaleźć ślady dawnych uczuć. Gdy zbliżałam się do ciebie, za każdym razem chowałeś się za uśmiechem, zmieniałeś temat. Teraz prawdę znam już lepiej. 12, ja wciąż tu jestem. I kątem oka widzę twoją twarz. Już chyba nie.
To tak jakbyśmy dodali po prostu troszkę szumu do jej wokalu. No i robimy to oczywiście w sposób dynamiczny. Ten plugin robi to tylko w tym momencie, kiedy wokal śpiewa, kiedy wokal jest aktywny. No i dla mnie to jest taka ciekawa funkcja, którą można po pierwsze troszeczkę rozjaśnić wokal, no i dodać mu jakiegoś takiego elementu. Może też na przykład nie na całej piosence, tylko na niektórych wybranych fragmentach. Może na przykład dużo mniej na zwrotce,
Tak chciałam wierzyć, próbować
a potem jak się...
Teraz prawdę znam już lepiej. 12, ja wciąż tu jestem. I kątem Oka widzę twoją twarz.
Wiesz, tu się można bawić w jakąś dynamiczną sytuację, automatyką, dodawać, zabierać, żeby ten wokal troszeczkę ożył, żeby był ciekawszy. Więc to jest ta jedna funkcja, która gdzieś tam mnie zastanowiła. Być może nie mogę sobie teraz przypomnieć, które inne pluginy, które mam, coś podobnego mają. Być może tam w całej tej kolekcji autotunowej tam jest mnóstwo jakichś takich historii. Nie wiem, czy tam jest jakiś Breathe Other, czy jakieś tego typu historie. Jak masz pomysł, jaki plugin można by do tego zastosować, to napisz. Może jest tak, że go mam. A właśnie ostatnio byłem w takiej sytuacji, że chciałem dodać troszkę charakteru do wokalu, który był dla mnie taki trochę zbyt ładny, zbyt czysty, zbyt zwykły. Chciałem go uciekawić. To by mi się wtedy przydało. To tyle. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Mam nadzieję, że to, co pokazałem, jest wartościowe. No nie mogę ukrywać tego, co mi się nie podoba we wtyczce, bo zależy mi na tym, żebyśmy wszyscy robili jak najfajniejszą muzę. Jest coś fajnego, no ale rzeczy, które tutaj pokazałem, jednak przekonują mnie, że trzeba bardzo na to uważać. Ale oczywiście każdy z nas może sam sobie przetestować ten plugin i akurat jak ci to usiądzie, jeżeli podoba ci się interfejs użytkownika, a może na przykład ten plugin totalnie znajdzie się w twoim workflow, super, no to działaj. Natomiast uważaj na te rzeczy, o których powiedziałem, żeby się nie dać nabrać na to, że ktoś o czymś zadecydował i teraz to ma działać u ciebie w muzyce. My musimy samemu dokonywać decyzji, świadomie słuchać, wiedzieć, czego oczekujemy i potem mieć narzędzia, które pomogą nam to zrealizować. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu, za wsparcie kanału Rób Muzę jak Pro. No i cóż, powodzenia w tworzeniu własnej muzy. Najlepszego.
12, ja wciąż tu jestem.